Ech, siemaneczko, śmietnikowy artysta z tej strony. Mamy sobotę, czyli chyba, <clears throat> czyli z pewnością bardzo ważny dzień, najważniejszy dla mnie. E, Jesteśmy w kontenerze właśnie, jesteśmy w kontenerze, ludzie. I e, na dzień dobry, dobre wieści. Mamy depozyt, mamy mini depozyt, chociaż nie wiem, bo nie sprawdzałem. Czekam na was, żeby z wami to zobaczyć, więc zobaczcie sami. Więc zobaczcie sami, mamy sobotę i co to będzie, patrzcie. Ja widziałem tak, obrazek, krzyżyk, tam jest, widzicie? No i tu widzimy jakieś portfeliki, okularki, więc, więc trzeba tu delikatnie będzie wszystko e, zabezpieczyć. E, no i co, co? Wyciągniemy coś może? A! Kurczę, mam spodnie normalnie. A jak wyglądają te Tony Hilfiger? Spodnie nowe z hasiołka. Dobrze wyglądają? Kurczę, boję się, że się ubrudzą, no. A, na razie to. Zobaczymy. Ja jeszcze widziałem tam. A nie, myślałem, że to jest od maszyny do szycia, kurczę, a to nie jest od maszyny do szycia. Dobra, zobaczymy, co tu będzie, co tu będzie. Na razie podejmiemy sobie krzyżyk, bo to mi się wyda... O, pa! Ty, co to jest? Jajko? Jajko takie malowane, fajne. Tu będziemy pakować skarbiki, nie? Tu będziemy pakować skarbiki, mamy jajeczko. Zbieramy pierwsze skarbiki. Zbieramy pierwsze skarbiki. Krzyżyk, patrzcie, tu jest jakiś krzyż. Tararara. Także ratujemy fajny krzyżyk. Ale nie ma żadnego, jest. H N N D R dwadzieścia jeden. Nie ma z tyłu żadnych napisów. Eee, coś takiego. Taki zbieramy, bierzemy ten krzyżyk. Dzisiaj będzie naprawdę chyba dużo rzeczy, coś czuję. Eee, tak na początek to zbierzemy, a resztę, a resztę to z... nie będziemy tracić baterii, bo jest słaba bateria w telefonie. Także tylko tak z grubsza sprawdzę, żebyście byli na bieżąco. Ale tu na razie nic nie widzę. Tam jakiś futerał. Co to jest, ty? Ty! O kurde! Co to jasna, ciasna? Fuck! Patrzcie! Moneta! Moneta, co to za moneta? Pewnie fake jakiś, no nie. Co to jest? Figurka bez głowy, tak? Ty! Ja pierdzielę, ależ tosior! Fajna! Ty, patrzcie, jakie artefakty. Dzisiaj mogą być depozyty, ludzie. Dzisiaj mogą być depozyty. Także zapraszam na soboty poszukiwania. Weźmiemy to, pa, pa, łańcuszki normalnie. Widzieliście to? Ty, ja to z wami chciałem zrobić i dobrze, że to z wami zrobiłem na żywo, robię. Patrzcie, bo z wami to robię na żywo, bo chyba więcej szczęścia jest, jak to z wami robię na żywo. Powiem wam, patrzcie, nie wiem, czy nie srebrny. Ja nie wiem. Ja nie wiem, ale jest jakiś ojciec, ojciec narysowany, ty, ale jestem podjarany. Ale fajne. Ty, że ty nikt, nikt tego nie zobaczył. Fajne, a tu Jezus.
Ale to chyba nie srebrno. Jak myślicie, srebrno czy nie? Dobra, patrzymy dalej. Jednak jeszcze się nie rozłączymy. A czy to wziąć wszystko? To trzeba wszystko, tam są koraliki. Matko, patrzcie. Stwarzanie świata, papież. Kongres Eucharystyczny we Wrocławiu, dziewięćdziesiąty siódmy rok. Fajny. Ja pierdzielę, normalnie depozyt. Depozyt, pa, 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 ła. Widzieliście te łańcuchy? Fajne, nie? Patrzcie. Fajne, ty. Takiego fioletu jeszcze nie mamy w kolekcji. Czy to wyciągać, wam pokazywać? No muszę, muszę. Muszę zrobić podsumowanie wam. Patrzcie. Patrzcie, jaki łańcuch śliczny. Ła, masakra. Ten może być srebrny, czy nie? Jak myślicie? Z takim Jezuskiem? Patrzcie. Mega dosłownie. Mega. Ale dobrze, ja powiem wam, że ja to przypadkowo zobaczyłem już ten depozyt, coś czułem po tym krzyżyku. Zakopałem go tutaj i poszedłem do domu po latarkę, bo, bo się ładowała. I bardzo dobrze, tylko teraz powiem wam, że jak widzę skalę tego depozytu, to, to kurczę, ryzykowałem dużo, że go tutaj zostawiłem. Teraz tam widzę, patrzcie, jaki obrazek fajny, co to jest? Stary młyn, wyrób ręczny, handmade. Stary młyn. Widzicie stary młyn, wyrób ręczny? O, fajny. Bierzemy stary młyn, ty. Normalnie. Za małe, za małe ten, za mało to na depozyt będzie. Co to jest? Co to jest? Ja chcę to. Ja chcę pampersy. A, co to jest? Jest tam coś? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Lecimy dalej. Tutaj będzie dużo, tutaj będzie. Patrzcie, tam jeszcze się nie skończyło. Ło! Kurde, co to jakieś, kurde, ty, elementy do wisiorków. Fajne. Elementy do wisiorków ekstra. Takie bibelotki. Co tam jeszcze jest? Tu takie serwetki bierzemy. Bierzemy też. Kurczę, powiem wam, mało, mało miejsca mam na to. Potrzeba więcej miejsca. Tylko jak to zrobić? Telefon będzie nieopakowany. Kurczę, o to może. Dobra, zacznijmy. Nie ma, nie ma. A trzymam na sobie, powiem wam, cały kontener. Trzymam na sobie kontener. Nie ma tu coś. Kurczę, blady, dobra. Nieprzygotowany jestem. Nieprzygotowany jestem, zaczynam wyciągać. Dalej. Patrzcie. Co tu będzie? O, powiedzcie, że bibel. Co to jest? Ty, spinki, patrzcie. I patrzcie, jakie spinery dosłownie. Jedna, druga. Dzień dobry. Mamy spinki w depozycie. Patrzcie, jakie spinery fajne. Podobają wam się? Gdzie to jest?
Zleciało, dobra. Pakujemy te koraliki. Bursztynik taki, co to jest? Naturalny bursztyn. Pisze, że to jest bursztyn naturalny, ludzie. I fajne. Naturalny bursztyn. Co tu jeszcze jest? Takie koraliki. No nic takiego specjalnego. Myślałem, że będzie depozyt. Ale są spinki, pa. Johnson's Baby, ale to jest stare opakowanie. Powiem wam, Johnson's Baby. No dobra, bierzemy tu. Bierzemy tu, to trzeba powoli. Dobra, na razie to. Zaraz tu wrócimy, zaraz tu wrócimy. A na razie to zaczniemy tutaj brać i ogarniać. Dobra, poczekajcie chwileczkę, a ja znajdę na to jakąś reklamówkę. Fajny, ty patrz. Normalnie jakie depozyty tu lecą. Mega różańce, a to jeszcze początek. Tam jeszcze są, dobra. Szukam torby na to. No, ja tu już ogarnięty, ogarnąłem kartonik na to. No i dalej lecimy z temaciwem na żywo z wami. Ludzicha, najlepiej z wami na żywo normalnie robić to. Dobra, takoś osadzimy i co tu mamy? Kolejne, to widzieliście? Co tu jeszcze jest? Ogarnąć ten depozyt sięga dna. Co to jest? Słuchaweczki. Stare słuchawki mogą być, nie? Sprawdzimy, to mogą być prawdziwe. Ty! Miałem na razie gorszą wersję. To jakieś przeznaczenie, ludzie. Normalnie. Ten depozyt sam się zbadał normalnie. Sam się zbadał, sam się odnalazł. Ale wezmę, bo to może być jakiś lepszy sprzęt normalnie, lepsze słuchawki. Będziemy te kontenery badali lepiej. To dzisiaj, jeszcze dzisiaj. Patrzcie, bros cały, płyn na komary, nowy jeszcze zapakowany. Patrzcie. Nowy zapakowany jeszcze. Wrzucamy. I co tu jeszcze? Co, sprawdzamy to? To chcecie? Tak. A, no, czy to jest dzisiejszy dzień? Ale nie, bo to jakieś koraliki. Widzę, że jest dużo rzeczy. Dobra, zaraz to sprawdzimy. Zaraz to sprawdzimy. Pierw wyciągnijmy. Tu też są okulary. Potem to posprawdzamy. Mam, tu też są jakieś coś. Też jakiś futerał. Stary weźmiemy też. Wypełniony, wypełniony portfel. Sprawdzimy portfel potem. Obrazek. O, fajny. I co to są te całe?
Fajnie. Lidia Dereniowska, e-mail. Pisze e-mail normalnie. Fajny. Ładny obrazek. Lidia Dereniowska. Jest e-mail, telefon. Wrocław. Fajny obrazek. Weźmiemy go po. Tararara. Co tu jeszcze mamy? Co tu jeszcze mamy? Wszyscy razem szukamy sobie w depozycie. Co robicie w sobotę? Jutro niedziela. Co robimy, jarmarki czy nie? Jak myślicie? Czy ja mam ochotę w sumie bardziej chyba na regularne poszukiwania, nie? Dobra, jak coś będzie, jak coś będzie, to się z wami połączę. No i tak grzebałem, grzebałem, nic nie wygrzebałem, ale patrzcie, to odsunąłem wiadro to i żeby pikanterii temu dodało. Na sam koniec to patrzcie, szkatułka, może tu, ale jeszcze tam są okulary, pamiętajcie, do sprawdzenia. Fajne te okulary, kurczę, to są te okulary. Pinglasztowe, ale patrzcie, szkatuła. Bo, je, je, nie, nie patrzyłem, nie widziałem tego. Dopiero z wami to widzę, patrzcie, patrzcie, patrzcie normalnie. Skarb piratów. O, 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 o. Ja, tam jest więcej tego. Szkatuła, pierw, pierw szkatuła, no. Pierw szkatuła, pierw szkatuła. A! Kurde, bierzmy to. Wypadł chyba ten kamyczek jeden, nie? Patrz, fajny. Co to jest za skarb? Ja pierniczam. Kamyczki, monety, łańcuszki widzę, a może coś będzie srebrnego, ale jest taka spinka, czy to kolczyk, nie wiem. Zawieszka. Ty fajny, ej pa. O kurde, ludzie, to jest sztos. Sztos P R L czy nie P R L? Co za monetka? Kolczyszki. Kolczysie. Parę złote? Nie wiadomo. Fajne. Taka zawieszka, ty. Same fajne zawieszki, powiem wam. Fajne kamyczki na zawieszki. Te kamyczki widzieliście. Ale co my tu mamy? Jest drugi ten kolczyk też widzę. Dwa takie klipsy fajne, ty. To nie srebrne, fajne. Klipsiki. I łańcuszek, jak będzie srebrny, no na pewno powiem. A to jest od tej zawieszki fajne. Fajne to. Ty normalnie, jaki skarb piratów. Mega. A tam chyba jakaś próba jest, wam powiem, bita. Jest próba. Srebro. Wygląda na srebro. Srebro, ludzie! Normalnie dzięki wam. Dziękuję normalnie, że mi przynieśliście, że z wami mogę chodzić. Ja pierdzielę. Fajnie, sreberka. Lecimy dalej, bo tam coś jeszcze jest. Tam coś jeszcze jest, patrzcie. Więcej tych kamyczków. Więcej monetek. Więcej monetek.
dziewięćdziesiąty szósty. dziesięć haleszy. Dawaj, ty, ja chcę tamto. Co to jest? Co to jest? Pa. Ty, mega. Mega broszka. Szkoda, że nie złota. Kurde, fajna. Ty, patrzcie, patrzcie ludzie. Takie skarby. Ciężka taka fajna brocha. Powiem wam, P R L czy nie P R L? Takie. Ale jest patyna delikatna, czyli nie złoto, ale też wiemy, że stare. Spoko, super. Patrzcie, jaki skarbik. Patrzcie, ty. Normalnie mega. Mega. Dobra, bierzemy to. Co jeszcze tu jest coś? Trzeba sprawdzić dokładnie, ale jeszcze jest jeden kamyczek. Kamyczka nie możemy też pominąć. Ale pominąłem, wiecie co? Pominąłem tą szkatułę piękną. Patrzcie, jaka piękna szkatuła w ogóle. Mega sztos. Morska taka, w te muszle obita. Fajno. Mega, mega dosłownie. Więc po co jarmarki? Jak my jarmarki normalnie mamy tu na, na hasiokach. <laughs> Fajne. Dobra. Słuchajcie, jak coś będzie jeszcze, ja to jeszcze przejrzę, ale żeby nie tracić latarki, to jak coś będzie jeszcze, to wam szybko daję znać, no nie? Jeszcze sprawdzę. Tu, tam zajrzę w zakamarki, a na razie... A, a, tam jest nasza... Trzeba sprawdzić te okulary w ogóle jeszcze, nie ludzie? Na razie... Na razie trochę tu postawimy, zabierzemy nasz skarb. A, sprawdzimy te okulary wszystkie jeszcze szybko z wami. Tutaj teraz. O, tu mamy takie okulary, fajne, stare, ty patrzcie. Stare pingle. Tu mamy takie, tu mamy takie. Fajne. pięć, dwa, dwadzieścia, ty. Dobre okulary wam powiem. Dobra, tu są takie. Jak coś w portfeliku będzie, to wam też powiem, ale w ogóle fajny, bo ten portfelik Petersona, tylko że zakurzony, wiecie? Troszeczkę zakurzony, ale ogólnie fajny portfelik Petersona. Coś by było, to wam powiem, nie? Ale nie ma nic. Przetrzemy go, będzie idealny. Bo nie jest podarty ani nic, tylko o, będzie fajny portfelik. Tu coś było, widzieliśmy to czy nie? Nie widzieliśmy, nie patrzyliśmy. Tutaj takie kurde rzeczy. Nie patrzyliśmy, takie rzeczy, dobra. Zobaczcie sobie. Skarby! Normalnie skarby, ale mi się wydawało, że tam widziałem jeszcze krzyżyk jeden. Kurczę, muszę tam jeszcze zanurkować. Zanurkuję, to wam powiem. A tu takie. Fajny okular, titanium pisze. Na nich pisze titanium. Z tytanu są normalnie.
Fajne, przyjemne całkowicie. Fajne, żeby to było od tych opakowań. To też by było coś fajnego, nie? No, dobra. A, tu jeszcze portfelik. Jest tam co? Zobaczymy. Wszyscy jesteście ze mną? Sprawdzamy. No jak nic nie będzie, to on mi się nie podoba. Nie, on mi się nie podoba. Ja go zostawię akurat. Tu jeszcze fajna rzecz była, patrzcie. Body masażer normalnie. Body masażer taki. Patrzcie, body masażer. A tu ten body masażer cały w opakowaniu. Ja już go wyjąłem pierwszego. Od tego body masażera się wszystko zaczęło, nie? Takie coś, body masażer normalnie. Też bieli body masażer, nie? Dobra, ale mamy prezent normalnie. Zamykamy i patrzcie, i pierwsze, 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 tin, tin, ra, ra. Normalnie grzebie, grzebie w tym i patrzcie, co tam jest. Look this. Zegarek normalnie. Bo już widziałem, patrzcie, podejmujemy go razem komisyjnie, co to będzie. Eee, jakiś słabiak. Słabiak jakiś. Nie wiadomo, co to jest za zegarek. Basę coś. Japan, ale dobrze, że japoński, a nie chiński. No fajny, taki przyjemny jakiś zegarek. Na paseczek, nie? Tu trochę pasek do wymiany, ale jest taki zegarek. Sygnatury też są japońskie, to też nie jest aż tak źle. Ale co to za firma, to nie wiem. Dobra, lecimy dalej. Coś będzie, to się z wami łączę. Siemaneczko, tutaj ja. E, mamy godzinę drugą w nocy, drugą w nocy mamy. E, no ale cóż, no ale cóż. E, często ludzie e, właśnie w weekendy, sobota, druga w nocy, e, wyrzucają e, do późna rzeczy. E, I zobaczcie tutaj. Czekała na nas taka wystawka. Na takiej miejscówce jesteśmy. Czekała na nas taka wystaweczka talerzy. Kurczę, z tą porcelany tyle, że nie wiem, co z tym robić. Ale nie są złe, fajne talerzyki, no porcelany. No. Jakaś sygnatura ten B, no nie? Co to za sygnatura B? Sygnatura B te z kwiatami bierzemy. To też bierzemy. To się wyczyścić trzeba z tego słonecznika, czy coś to jest. Tu jest też B. Ue, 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 normalnie. A się przeczyści, będzie jak nowe. Fajna malatura, kwiaty. Także spoczko, patrzcie, ile tego jest. Następny ten z kwiatami takimi. No i co? I tu takie. Takie.
Sygnatura Włocławek. Porcelain. Kolejne takie. Też Włocławek. Świetne stany wszystko. Tego nie bierzemy, bo to też Włocławek, ale są dość. Made in Poland. O, nawet ubite w sumie. O, to wszystko dobre, dobre, dobre. To wszystko dobre jest. To wszystko ładne. Dobra. Bierzemy to. To, to. Bierzemy to, ludzie. Normalnie idziemy. Idziemy, idziemy. I kontynuujemy nockę, kontynuujemy normalnie obczajkę tutaj na rejonach. Eee, a tu taka miejscóweczka. Eee, cztery żubry były w jednym miejscu, to wziąłem sobie. Mieli. I tutaj patrzcie, leży sobie odkurzacz Electrolux. Taki z ładowarą normalnie. Macie go na ładowarce. Wyłaź. O, jest ładowara taka, nie? I jest odkurzacz Electrolux. Taki. Fajny nawet. Ciekawe, czy działa. Ciekawe, czy działa. Wiecie, co wam powiem? To są duże gabaryty bardzo, nie? To są duże gabaryty. Dlatego będziemy musieli normalnie go schować. Będziemy musieli gdzieś. O kurde, gdzie ta ładowara? Normalnie go schowamy. Patrzcie, biorę go. Idziemy go schować normalnie sobie w krzyczorki. Patrzcie, biorę go sobie tu. I jest takie kubełki. Tu go. Idę w krzaczorki sobie tu. Patrzcie, tu go chowam. Tutaj nikt, nikt nie zobaczy może. Dobra, ukryty jest. Ukryty, sprawdźmy. Ukryty, dobra. Lecimy. Lecimy, lecimy. Lecimy. Lecimy dalej, lecimy. Dalej lecimy.